Cześć, nazywam się Ania Wolska, jestem dietetykiem klinicznym oraz doktorantem na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym w Szczecinie. Prowadzę swój gabinet dietetyczny w Stargardzie, gdzie wykonuję analizę składu ciała, czyli sprawdzam, ile jest tkanki tłuszczowej, masy mięśniowej oraz wody w Waszych organizmach. Sprawdzam także, ile kilokalorii potrzebujecie do tego, żeby żyć, tudzież schudnąć bądź przytyć. Dietetyk zajmuje się nie tylko odchudzaniem lub, że tak powiem, układaniem diety na masę, ale także wspomagamy przede wszystkim leczenie wielu chorób. Dlatego bardzo Was proszę, nie wierzcie w diety cud, które są dostępne na różnych stronach internetowych, tudzież w jedną uniwersalną dietę, która pomoże Ci zrzucić masę ciała, tudzież przybrać tylko masę mięśniową. Nie wierzcie w diety ograniczające, czyli eliminację wszystkich węglowodanów, tudzież wszystkich tłuszczów, czy przerzucenie się tylko i wyłącznie na koktajle, ze względu na to, że nie ma czegoś takiego jak jedna dieta, która, że tak powiem, pomoże Tobie i zniweluje wszystkie Twoje problemy. Pomoże jeszcze do tego Twojej mamie, siostrze, tacie, bratu, dziadka, szwagra, siostry, mojego męża. Kochani moi, chciałabym zaprosić Was przede wszystkim na kolejny odcinek, w którym opowiem troszeczkę o tym, jak powinno komponować się jadłospis, na jakiej podstawie w ogóle powinno układać się dobrze skomponowane i zindywidualizowane menu oraz jak wygląda opieka dietetyczna i psychodietetyczna. Na dziś bardzo Wam dziękuję, bardzo mi było miło z Wami spędzić tą chwilę krótką i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.